Ha, ha, ha. Wystarczy tych jabłek. Mała, muszę ci coś powiedzieć. Wiem, że się troszeczkę zdenerwujesz, ale mi też się coś od życia należy. Wyjeżdżam. Nie na długo, tylko na chwilę, w słoneczne kraje, dlatego tutaj widzisz ta opalenizna i popatrz, takie sobie branzy kupiłam. <laughs> No więc muszę się tutaj bardzo szybko ogarnąć, bardzo szybciutko, bo musimy przejść do mojej szafy. Mamy problemy. Lato jest, jest pięknie, ale problem jest z szafą. Oczywiście. Po Laurze, po pierwszym porodzie, tutaj mi została taka nieznośna lekkość bytu, a tutaj no rzeczywiście żyje brzuch własnym życiem. Ale to nie jest największy problem. Rozmiar ma znaczenie. Największy problem mamy z butami. Tak, 33 pary. Ja mam 33 lata. Jestem 33. Wiesz, tam się dodaje takie, że urodziny, data, miesiąc, takie tam jakieś fiubździu. No więc ja mam 33 pary butów i co z tego? Nic. Ponieważ 37 rozmiar zmienił się na 38, nic nie pasuje. Przychodzą koleżanki, szafę odbieram. Uuu, Ładocha, ale masz dużo tych butów, takie złote. Nic nie pasuje. Nic kompletnie. Musimy się tym zająć. A sukienki? Ja nie wiem, czy im czasem wolumen w szafie nie opadł. Nie mam zielonego pojęcia. Gdzie to jest tutaj? Poczekaj, muszę... Kurka. O! Mała, dlatego dzisiaj robię crumble. Nieźle to brzmi. Ćwiczę angielski. I wiesz co? Mogę ci coś obiecać. Jestem w dobrym nastroju, czemu nie? Następnym razem pojedziesz ze mną. Tylko musisz poćwiczyć angielski. Koniecznie. Bo ja słyszałam, jak ty wysyłasz te swoje e-maile. To nie może tak być. Musisz troszeczkę być poliglotką. I teraz słuchaj. Sytuacja jest taka. Jedziemy sobie razem na urocze wakacje, all excuse me. Siedzimy sobie w samolocie i zamawiasz sobie orange juice jabłkowy. Co ty na to? Brzmi nieźle. To będzie taki dowód naszej wieloletniej przyjaźni. Już jest. Słucham? To nie są żadne owoce pod kruszonką. Mama, to jest crumble. W ogóle się nie nadajesz na te wakacje. Nie biorę cię w tym roku. Ale jak chcesz przepis, to dam ci. Wejdź na apetyczneinspiracje.pl.